Zobaczcie, zapomniany nóż. Nie wiem, co to za cecha, ale to jest na pewno, jak ja to mówię, dawny PRL. Nie wiem, nie wiem. Kupiłem kiedyś chyba na Allegro i tak sobie leżały. Toczyłem tym nożem, składakiem. No ładnie toczy, ale były takie brzydkie pory. A zobaczcie, jak ten nóż, ja mam tutaj ten nóż zamontowany, nie chcę wyjmować, bo zaraz wam pokażę, jak on toczy. Także zwykłe noże ze stalki są też bardzo dobre, a nie robić tak jak Jacek na początku wszystko jednym nożem robiłem. No bo ja, jak wam mówiłem, ja się uczyłem, ja lubię eksperymenty. Także nawet jak nóż jest do żeliwa, a będzie ładnie stoczył stal zwykłą, to dlaczego nim nie toczyć? Najważniejsze jest w nożu, powiem wam, żeby dobrze był naostrzony. No wiadomo, że z płytką można, może ta płytka jest przytępiona, nie wiem, bo trochę zrobiłem nim szpilek do rolek. No także, no może być, ale te noże z płytką też ostrzę na tarczy diamentówce. A teraz wam pokażę, jak ten nóż toczy. To prawda, to będzie mały wiór, ale chodzi o samą powierzchnię. Nie dotoczyłem do końca, bo tutaj jest szczęka, a trzymam kamerę w drugiej ręce, ale chodzi o efekt. Powierzchnia jest naprawdę bardzo dobra, bo to jest stal ta zwykła, no, jaki to jest symbol, to zapomniałem, zaraz wam pokażę. To jest ta zwykła stal spawalna 18G2. O, to jest taka stal 18G2, bo Jeszcze to było dodatkowo, o, ścięte z tej rury. Zaraz zobaczymy, czy tu jest symbol na tej rurze. Nie ma już, nie ma. No ale potrzebny by mi był kawałek z tej rury. Ja mam w ogóle różne rury. I rury to są robione, jak to się powiedzieć, najgorszego gatunku praktycznie stali, bo tam, no oni to, co mają, to zrobią. I także tutaj jest grubsza rura, cieńsza. No i ta jest tutaj cieńsza jeszcze. I tu gdzieś jeszcze miałem jeden kawałek cienkiej. No także te rury sobie powoli wykupuję. Wiadomo, że jak kupujecie rurę, ona jest droższa w stosunku do zwykłej stali, ale oszczędzamy czas, nie musimy wiercić. No i w sumie wychodzi, myślę, że na to samo. Także polecam wracać do zwykłych noży. Ja prawdopodobnie kilka na Allegro sprzedam, zostawię sobie tam z 10, bo mam ich, wiecie, ile 30 sztuk. Jeszcze mogę dodatkowo je podostrzyć. Także zwykłe noże są bardzo dobre. Dziękuję.